A w dzisiejszym odcinku jako Madagaskar postaram się zjednoczyć całą Afrykę, czyli dosyć sporo, dosyć dużo w tym odcinku będziemy podbijać. Oczywiście będziemy sobie patrzeć, co się dzieje na świecie, w Azji czy w Polsce. No Madagaskar nie jest zbyt potężny na początek, 62 miejsce. Polecimy sobie 10 w populację, ekonomii i badania i 8 punktów w wojsko. I pytanie, co będzie naszym pierwszym celem? Tutaj z tego co widzę, no Kenia jest taka tutaj słaba, Somalia, to raczej to będą nasze pierwsze cele, ale oczywiście najpierw trzeba się tutaj ogarnąć gospodarczo, żeby mieć pieniądze w ogóle na prowadzenie wojny. Tą armię sobie zostawiam, niech ona sobie już tutaj stoi te dwa... Dobra, trochę hajsu się już zrobiło, możemy tutaj dorekrutować jeszcze trochę wojska. A my w ogóle tutaj mamy port jakiś? Mamy, ale tutaj sobie zrobimy drugi. Dobra, 20 tysięcy, to nie jest dużo. A mamy już ładny minus, zaraz jak wypłyniemy w morze to już w ogóle i spróbujemy w tą Kenię wlecieć najpierw. Więc wypowiadamy wojnę i robimy tutaj jakiś taki desancik. Tutaj dycha i tutaj dycha, okej. Trochę mi armii zeszło. Czy już wejdziemy na stolicę? Jest taka możliwość. O dobra, 1800, ale się odbili. Stolica pusta, okej, tu jest jakiś tysiak. Tu proszę się rozlać. Okej, kurde, kurde, coś tam straciliśmy wojska. Tą armię już mogę rozwiązać, żeby budżet już tak nie bolał. Bo tu już raczej nie będą mieli jednostek, dobra. I Kenia, moi drodzy, rozjechana. Muszę ją sobie wziąć na wasala, bo całej nie przejmę. Zniewagi i ultimatum pod anekcję. Teraz musimy sobie zasymilować te tereny. W ogóle mamy minus 47 tysięcy. Całkiem sporo. A moi drodzy, ja wam tylko przypomnę, że jeżeli odcineczki z Age of History 2 wam się podobają, to nie zapomnijcie zostawienia łapki w górę, komentarza i subskrypcji. A tutaj macie wspierających. Tanzania też tutaj coś ruszyła w Zambię i już ich pokonała, nawet zabrała te jakieś tereny i jeszcze mają wojnę, ale to nie z żadnym sąsiadem, więc będą mieli łatwo. O, Sudan wjeżdża w cesarstwo Etiopii. No tutaj cesarstwo Etiopii jest mocniejsze. O, tutaj Uganda jeszcze jest taka słaba, ma tylko 5 prowincji. Tu byśmy mogli coś sobie zrekrutować. Jakieś 13 tysięcy. Niech tutaj podbije. Musimy też urosnąć w siłę, bo tutaj wcale tak dookoła nie jest kolorowo. Są tutaj mocniejsze kraje od nas. Dlatego trzeba szybko zdobywać nowe tereny, poszerzać siłę Madagaskaru w Afryce. A ten Sudan, 13 prowincji, on wcale nie jest taki mocny. Też kurde, nie wiem, czy to jest dobry pomysł zaryzykować, ale dobra, zostawmy już tutaj armię, bo budżet jest na plus. W sumie fajnie byłoby dojść tutaj do Egiptu, ponieważ Egipt ma fajne tereny, tam można rekrutować duże jednostki. O, a moi drodzy, Polska zjadła sobie zachodnią tą Ukrainę. Francja się bije z Hiszpanią, okej. O, Holandia jest sobie tutaj i tutaj zjada Danię. Niemcy zjadły Belgię. Albania coś tutaj też urosła. Trochę chyba Macedonii ugryzła. Czy my już tutaj możemy rekrutować? Możemy. I to nawet fajne liczby. Myślę, że na tego kolegę tutaj, na ten Sudan południowy starczy. Ogólnie to wczoraj na Twitchu, na transmisji, robiliśmy sobie mapy i wyszło, że Afryki nie ogarniam. <laughs> Dlatego trzeba pograć teraz trochę w Afryce, żeby te kraje wiedzieć co, gdzie, jak. Bo gry strategiczne takie to jest po prostu najlepsza rzecz, żeby się uczyć geografii. Był pan kiedyś w Sudanie? Nie, ale podbijałem. Dobra, akurat to już możemy na raz zjeść, w sam raz na raz. Już 32 miejsce, więc trochę tak skoczyliśmy w rankingu światowym. Niemcy drugie, a zjadły tylko Belgię, to jest ciekawe. O, Litwa! Litwa jak wleciała w Białoruś, moi drodzy, co tu się dzieje? A co tu wjeżdża jeszcze? Wielka Brytania bije Ukrainę.
No nie jest kolorowo, jeżeli chodzi aktualnie o budżet, bo widzę, że mamy wcale niedużą armię, a mamy budżet na minusie. Lecimy teraz Somalię, powinniśmy ich też rozjechać, ale po tej wojnie trzeba się zająć ekonomią, bo tak no nie jest kolorowo. Dobra, wchodzimy sobie już na stolicę. O, 6 koła, odbiłem się. Dobra, stolica na szczęście pusta. Ci będą chcieli tutaj wejść, to jak coś małego to wyślemy. Dokładnie. Pyk, nie ma ich, dobra. Możemy iść do przodu. Tu się trochę porozlewam, okej. Te jednostki tu i tu. I tam zostanie jedna prowincja w następnej turze. O właśnie. Bierem wszystko. I w sumie Djibouti tutaj mamy. Od razu to wiedźmy, tą armię póki mam tutaj to wykorzystam. Dobrze. Kolejne dwie prowincje. Okej, armia do wywalenia i teraz będziemy musieli sobie tak, po pierwsze zasymilować tereny, a zaraz będziemy na Madagaskarze rozwijać ekonomię. I sobie w stolicy tak, zrobimy sobie bibliotekę, żeby punkty nam się robiły, warsztat i farmę, żeby jak coś tutaj sobie rekrutować wojska, jakby ktoś się zdesantował tutaj. I lecimy tutaj w inwestycje, w ekonomię i rozwój. Już 19 miejsce na świecie, to już nie jest aż tak źle. Może trochę na chwilę obecną obniżę podatki, bo widzę, że ludzie mało szczęśliwi, nawet w stolicy, więc trzeba to poprawić. Teraz postanowiłem zrobić coś takiego, że polecić maksymalnie tutaj w badania. Dużo nie tracimy. I udało mi się już wymaksować badania na maksa, więc bardzo fajnie. No już mamy naprawdę fajne tereny. Co tu się dzieje w Europie? O, Włochy wleciały w Bałkany. Grecja w Rumunię w końcu zjadła. Po tylu odcinkach. Tyle razy Grecja była tutaj przez Rumunię niszczona, a teraz tutaj Grecja okupuje tereny. O, tu jest jakiś miks ostry. Jeszcze Litwa się wbiła. Francja tutaj zajęła Hiszpanię. Jeszcze Algeria wjeżdża w Hiszpanię. Musimy te utrzymanie wojska też całkowicie tutaj wymaksować. Tylko już nam się pieniądze kończą, trzeba znowu nazbierać. O, ludzie 99% zadowolenia, bardzo dobrze. Tutaj 100%. Ja to umiem zrobić kraj, widzowie. Ja bym był dobrym królem. Wszyscy szczęśliwi, 100%. Nikt nie jest nieszczęśliwy w moim kraju. Wystarczy nie okradać obywateli z ich pieniędzy. O, w ogóle Niemcy są pierwsze ekonomicznie, później są Włochy. Co ciekawe. My jesteśmy na 20. miejscu, to jeszcze jest daleko. I okej, utrzymanie wojska też mamy na maksa, już możemy trochę z tych badań zrezygnować troszeczkę. Teraz by się przydało pod ekonomię, ale najpierw sobie podbijemy cesarstwo Etiopii. Tu już na prowincjach mogę fajne jednostki wystawiać, zasymilowało się, co nieco. No już od razu czuć, że wojsko już mniej kosztuje. Dobra, myślę, że taka armia wystarczy, oni jeszcze mają tutaj wojnę. Ogólnie tutaj cesarstwo teraz się trochę biło i ich prześcignęliśmy, jeżeli chodzi o taką generalny wynik. Więc rozpoczynamy inwazję z każdej strony. Tu wchodzimy, zajmujemy. Okej, pięknie. O, tutaj 7000 jakieś stało. Dobra, piątka tu weszła. Okej, okej, okej. Tą piątkę trzeba okrążyć. O, tutaj, kurde, odbiliśmy się. Tutaj też. Ale dobrze, dobrze. Na razie dajemy radę. Tutaj armie wyparowały obydwie. Tutaj chciał się rozlać, ale nie pykło. To wy idźcie tutaj. Wy tu i tu. Tutaj sobie dorekrutujemy armię. Tutaj też wystawię armię, żeby podeszła na te puste prowincje. Dobrze, że jeszcze mamy pieniądze. Próbujcie wejść na... Aha, nie mogą wejść na stolicę, bo już za mało punktów ruchu. O, ty, odbili się. Co jest? Ale dobra, chcieli wejść tutaj mi, no to wyparowali. Okej. Wy próbujcie tutaj zabezpieczyć sobie te granice. Wy tu, wy tu.
Ci też do przodu. Ten może się cofnąć, ale tak delikatnie. Wy tutaj na stolicę spróbujcie wejść. 4 koła tu, 3 koła tutaj. Jeszcze tutaj coś spróbuję może dorekrutować. Na wszelki wypadek. Dobrze, tutaj się odbili, tutaj zajmujemy, tu wchodzimy, tutaj się odbijamy od stolicy. To na stolicę muszą podejść większe siły. Dobra, stolica pyk, dobra, padła. Tutaj jednostki już zjadane, znowu się tam odbiłem. Kubańcy. Ale już ich mamy, już mi nie uciekną za bardzo, już raczej dużych jednostek już bym się nie spodziewał. Dobrze, zajmujemy. I tutaj wystarczy, dobra, już jest temat załatwiony. Cesarstwo Etiopii upadło, to już tą armię mogę wywalić. Bo to spory teren tutaj, żeby asymilować. 90%, czyli oni gdzieś jeszcze mają tereny, a gdzieś tutaj. Dobra, jak tu jest port od razu, to możemy się tam zdesantować, żeby też już to przejąć. No witam serdecznie, z tej strony Madagaskar. Cyk, cyk, cyk. Okej. Tutaj podzielmy armię, tutaj podejdźcie. Okej, dobra. I teraz możemy zjeść już wszystko, co nie? 153, a nie możemy wziąć wszystkiego. No to co, wasalizacja. Kilka prowincji tak obierzemy, okej. Zniewagi ultimatum aneksja. Mamy to. Madagaskar graniczy z Egiptem. I teraz tapujemy, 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 tapujemy. Asymilacja potężna. W sumie jak tak patrzę na tą Afrykę, to dopiero mamy taki malutki kawałek. Tu widzimy zadyma. Niemcy już wjechały we Francję. Polska, ty, Polska, co tu się stało? Co oni tutaj weszli? Tutaj kawałek tej Rumunii. Co oni mają wojnę z Włochami? Tak, ale Polska to ogromna. 8. miejsce. Ważne, żeby się dobrze dogadywali z Niemcami. A to chyba mają takie no średnie relacje, minus 45, o nie. Ty, ale ekonomicznie Polska tutaj na pierwszym miejscu teraz, to ciekawe. Co tu się dzieje w ogóle? Oho, Liberia nas zaatakowała i Zjednoczone Emiraty Arabskie. Iberia jest tutaj. Moglibyśmy zrobić na nich desant. Emiraty Arabskie to tak średnio, bo one są tutaj. Chociaż też byśmy mogli ich podbić. Dobra, tu mamy port. To zróbmy jakąś armię. 20 koła. Zróbmy sobie tutaj desant. Witam serdecznie, cyk. Wysyłamy armię na stolicę. No i dobra, to akurat prosty temat był, mega prosty. Mamy Dubaj, teraz my będziemy trzepać hajs ze wszystkich na świecie. Zapraszamy modelki wszystkie. Dobra, popłyniemy sobie na nasz tutaj pierwotny Madagaskar. Tutaj oczywiście sobie rzucimy asymilację. Dorekrutuję sobie tutaj wojska i ruszymy na tą Liberię. Niech płyną chłopaki, 30 koła armii. Witamy serdecznie. 4 koła, okej, okej, to nie jest mało. Tutaj się podzielmy, 12, 10, okej. Tutaj jakaś trójka i tutaj trójka. Dobra, nie byli tu wyzwaniem, chyba jeszcze tutaj mają kawałek ziemi, dokładnie. Widzę, że inflacja już nas dobija, to teraz sobie pójdziemy troszeczkę tutaj tak bardziej w inwestycje, o. I cyk, dobra, wszystko zajęte, pięknie, miło, sympatycznie. Dziękujemy za ziemię. Takie wojny to ja rozumiem, tak to możecie atakować. Tunezja jak tutaj urosła. Tutaj chyba walczą z Sudanem, z tego co widzę. Niemcy się męczą z tą Francją. O, Izrael nas zaatakował. Okej, czy my tu mamy jakieś możliwości rekrutacji? No coś można, ale tak średnio bym powiedział. Bardziej to tutaj może bym rekrutował gdzieś. O, i zrobilibyśmy desant na Izrael.
I jeszcze Mozambik. Mozambik jest gdzieś tutaj? Oni mają jedną prowincję. Aha, tutaj są. Tutaj o, <laughs> w Indonezji. To wasz olać. Dobra, co ten Izrael będzie próbował? Trochę coś się chce rozlać. O kurde, tu mu wyszło akurat. Dobra, tu się na razie obroniły jednostki. Tutaj dalej rekrutujemy. Tutaj 4600 jednostek podpłynie się, zdesantuje tutaj. Tutaj ciągle rekrutacja, rekrutacja. Coś próbują atakować, ale się odbijają. Oni też nie są... Aha, Białoruś nam wypowiedziała wojnę. To nie zła Białoruś. A już przez... Ty, co to? Jakiś bug, bo nie ma tej wojny. Dobra, desancik, okej. Tutaj dalej się wypalają. Możemy się już teraz ruszyć. Zająć im tereny. Pyk. Wchodzimy na Jerozolimę. I ostatnia prowincja. Aha, bo tutaj Białoruś to jest co? Wasal? Białoruś, czym ty jesteś? A, oni mają sojusz po prostu z Izraelem. Okej. No ale olać, Izrael już nie istnieje. <laughs> Hehe, już. Co my tu mamy? Palestyna. Z Monako. Mają pokój. No dobra, zjedzmy ich na szybkości. Jeszcze tu mamy Liban. Też możemy ich szybko zjeść. Raz i... O, musimy być przed Cyprem. Dobra, Cypr nie zdążył się zdesantować. I dwa. Kuwejt nam wypowiedział wojnę teraz. Kuwejt mamy tutaj. A my tu mamy jakieś tereny, co nie mamy. Dobra, czyli coś tutaj zrekrutujemy. O, nawet fajnie możemy zrekrutować. No ta, w Dubaju, elegancko. Dawaj ten Kuwejt. I cyk, nie ma was. Tutaj też wejdziemy na łatwości. Co tu mamy? Bahrajn. Wejdźmy tu od razu. Cyk, nie ma ich. Ty, ale dużo armii straciliśmy, ale dobra, mamy. I Katar jeszcze. Masz Katar, weź a Katar. To nie jest reklama. Cyk, desancik, let's go. Katar jest nasz. Pierwsze miejsce już mamy, moi drodzy. Ekonomicznie zjedliśmy wszystkich, jak zwykle. Nie no, te inwestycje są OP, strasznie OP. A w ogóle co robią Stany Zjednoczone? Nic. Niemcy to się męczą z tą Francją. Jeszcze Irlandia wleciała w Niemcy, moi drodzy. Co za zmiana. To już chyba Niemcy padną. Chociaż bronią się, ale no tak ciężki temat już dla nich. Hej, Niemiec dał radę, obronił się. O, klasycznie Rosja bije się z Chinami. Ej, ale ciekawa sytuacja, bo mamy zadłużenie na 9000 miesięcznie, że tam to turę. A jakbyśmy tak inwestowali tak długo, aż po prostu nie będzie deficytu, to już wtedy możemy mieć strasznie duże zadłużenie. No, lepiej tak nie robić, bo jeszcze zaraz ktoś nas zaatakuje. Ale kurde, kiedyś chyba, albo nawet w następnym odcinku zrobię coś takiego, że postaram się osiągnąć jak największą ekonomię i nawet przesiedzieć tutaj kilka godzin po to, żeby zrobić jak największy wynik, co nie? Dobra, ta Demokratyczna Republika Konga, to by się przydało teraz podbić, żeby tutaj trochę tak to południe, bo jeszcze naprawdę mamy dużą, w ogóle Afryki nie mamy, mamy bardzo małą część Afryki podbitą, a już jesteśmy top 1. Te takie małe kraje to po prostu będę im wysyłał ultimatum, a skupimy się na tych dużych. A co jest słabsze? Tanzania jest też mocna, to może tą Tanzanię zjem. Ale oni chyba mają też prowincję gdzieś indziej, co nie? A nie, głównie tutaj w Afryce mają, okej. Tylko że mając tutaj wschodnim wybrzeżu i zachodnim, sobie rekrutujemy armię. Spoko liczby można tutaj rekrutować, naprawdę fajnie to wygląda.
Dobra, całkiem sporo. 19, 23, 15, 8, 14 tysięcy. Lećmy w tą Tanzanię, zobaczmy, na co ją stać. Chociaż tutaj się obawiam, że mogą być potężne liczby, bo to silny kraj. 4000, 4000, okej. Spróbujmy coś tutaj takiego, że już od razu szybko zająć stolicę. 4000 wyszło ze stolicy. To już raczej tam więcej jednostek nie mają. 4000, 4000. O, desant. Coś tu planują. Zaraz zobaczymy, gdzie popłyną. Ale ja się tutaj nie zatrzymuję, lecimy dalej. Okej. O kurde, tutaj chcą się zdesantować. No dobra. Dobra, ci niech idą dalej, tu się jedna armia cofnie. Tu będą jeszcze kolejne desanty. O kurde, 4,5 tysiąca. Okej, udało się, tutaj trochę zbiliśmy. O, tu widzę 6000, 4000. Kurde, będą desanciki. Będzie to, czego nie lubię. Tutaj jeszcze 6000. Kurde, tam wbili. Dobra, to się udało. Dobra, tutaj front jest trzymany akurat. Tylko trzeba by tak, tutaj szóstka i tutaj szóstka. Ci ciągle tutaj idą. Zobaczmy, dobra, ci wejdą tutaj, to wiedziałem, tu się odbiją, okej. O, tutaj się przebili. Dobra, tutaj zniszczyłem tą armię. I teraz tak, wy idźcie tutaj. Wy tu, o, wy tutaj. Tutaj zróbmy jakąś jednostkę, żeby się nie rozlali za bardzo. Tutaj byśmy mogli wysłać tak, coś takiego. Ci tu do przodu. Dobra, zobaczmy, co się stanie. Aha, dobra, wbili tędy. Dobra, stolica znowu była odbita. Tu weszliśmy. No nie jest kolorowo, coś takiego. Tutaj tak i tak, żeby oni się nie porozlewali tu. No właśnie, już się to zaczyna powoli. Dobra, pięknie, pozamykane, rozlania. Te jednostki niech idą tutaj wzmocnić front. No właśnie, bo tu już 1000 weszło, tutaj 3000. Dobra, tutaj zjedzeni, tu zjedzeni i tu zjedzeni, okej. Już trochę sytuacja opanowana. Ale tutaj ciągle atakują. Mocny przeciwnik, że tak powiem. O, tutaj się obronili. Weźcie tutaj, zróbcie desant na Zanzibar, bo trzeba gdzieś jeździć na wakacje. Dobra, oni się trochę powypalali, wchodzimy na kolejne tereny, już możemy tak głębiej. Teraz już raczej strachu nie będzie. Zobaczmy, jak oni spadli. Na 35. miejsce. Kurde, tam nie możemy się zdesantować, one tam rekrutują jednostki. Okej, tutaj front się bardzo zawęży, to fajnie. O, znowu coś płynie na jakiś desant. O kurde, tutaj się zdesantowali. Ale na szczęście małe jednostki. Dobra, te jednostki wyślę tutaj do portu, żeby się zdesantowały na ten Zanzibar tam wschodni. Kurde, starają się odbić tereny, no nie najgorzej, ale dobra. Musimy zaraz ich tu ogarnąć. I te 20 tysięcy wysyłamy tutaj, do Sojo. Dobra, czy uda się to ogarnąć? Tutaj już kurde zrekrutowali tam sobie trochę wojska, ale okej. Dobra, uciekli znowu. Tutaj się odbili, tutaj weszli, ale tu już ich zjemy. Dobra, tu już są otoczeni prawie. Dobra, udało się. Udało się ten wylew ogarnąć, a jeszcze tutaj trzeba się zdesantować w końcu. Dobra, tutaj się zdesantowaliśmy, bardzo fajnie. Rozdzielić to. No i dobra, i się udało. Tylko ten Zanzibar jeszcze. Dobra, jest, udało się. Ty, to nie była wcale taka prosta wojna, trzeba było trochę pokombinować. 307 punktów, czyli tak, możemy ich wziąć tylko na wasala i kilka prowincji zjeść. I anektujemy. No, i teraz Madagaskar trochę urósł. Republika Chińska wypowiedziała nam wojnę. Jeszcze Arabia Saudyjska. Arabia Saudyjska to jest takie nawet okej. Możemy was zjeść. Czy oni tędy przejdą? Chyba nie, ale nie wiem. Tutaj na pewno trzeba jednostki porobić. No to wcale nie jest kolorowo z tymi jednostkami. Dawać modelki z Dubaju do wojska.
Aha, oni mają tutaj tereny? Ostro. Ale tu możemy fajne liczby wystawiać. Tutaj szybko to zjemy. Dobra, na razie to się ładnie bronimy wszędzie. Trochę wojska potracą. O, tutaj z pleców mi weszli, okej. A, bo Arabia Saudyjska taka w sumie spora tutaj jest. I dobra, tutaj przejmujemy ostatnią prowincję i zostaje nam tylko tam walka tutaj. No, nie wiem, ile mi się uda zdobyć. To nieźle atakują, ale zobaczymy. Ciągle sobie dosyłają tutaj wojska na plecy. To jest takie irytujące. Coś tutaj postaram się pozdobywać. O, co to? Sudan nas zaatakował, no rewelacja. Dobra, z tą Arabią może sobie damy spokój na razie. Tylko <laughs> nawet tutaj tej Afryki mogę im zabrać. Z tej strony. To spróbuję się tutaj troszeczkę jeszcze rozlać. Tutaj odbić trochę terenów. Dobra, teraz możemy sobie wziąć tutaj od Arabii te tereny. Jeszcze mam 4 punkty. No to mogę im zabrać to, proszę bardzo. I jeszcze kawałek tutaj, o. O, i kolejna wojna. Tym razem Irak. No ja nie mogę. Jeszcze Argentyna i Białoruś tam. Dobra, weźcie, idźcie sobie Argentyna. Ty Białoruś też sobie idź. Irak jest spory. Ale na szczęście coś tu jakaś armia jest. A tutaj może w Kuwejcie mogę tyle rekrutować. Bardzo fajnie. O, tutaj jakiś mocny atak. Tutaj coś próbują. Tutaj ten Sudan ciągle atakujemy. Tutaj trzeba dorekrutować armii. Tu wejdźmy na stolicę Sudanu. Sudan wcale taki mocny nie jest. Dobra, Sudan to już nawet tutaj zjadamy ładnie. Tutaj ciągle się bronimy. Tutaj armia się gromadzi do portu. Dobra, 16 koła, niech płyną tutaj do Kuwejtu. Tutaj ciągle walczymy o tą jedną twierdzę ciągle. Dobra, udało się odbić i znowu ją tracimy. Okej. Dobra, Sudan już temat zakończony. Chociaż nie podbiliśmy go całego, bo on gdzieś pewnie jeszcze ma dalej tereny, ale sobie weźmiemy tutaj co nieco. W sumie dużo wzięliśmy, wszystko to, co podbiliśmy. Dobra, teraz trochę w tym Iraku pozdobywamy terenów. Chociaż tutaj, kurde, Irak trochę armii ma, trzeba przyznać. Nie wiem, czy tutaj cały Irak podbijemy, chyba za mało jednostek mam. No już się odbiłem, ale stolica jest. Iraku całego nie podbiję, bo już nie chcę mi się dosyłać tutaj jednostek. Bierzemy to. Coś tutaj zabiorę, jakieś takie fajne prowincje. Wszystko, co podbiłem, to mogę brać. Dobra, dawaj. Inflacja nas dojeżdża, już milion na koncie. Zaraz to zredukujemy. Bo przez tapowanie, tapowanie. Już mamy 2052 rok. Ty, ta Polska dalej się bije z tymi Włochami? Ile to już trwa? 16 lat. To nieźle. Niemcy z Francją podobnie, to nie 17, nad więcej. W ogóle patrzcie tutaj, 563 ekonomii. I teraz, moi drodzy, myślę, bo to zajmie po prostu chyba, nie wiem, jest godzina, minęła teraz niedawno, odkąd to nagrywam. Więc trzeba porzucać trochę jakieś ultimatum, jakieś wasalizacje, zjednoczyć Afrykę. Nie do końca siłą, a argumentem siły. <laughs> Coś słabo tutaj na Madagaskarze się rekrutuje, tylko 34 tysiące. O, ilość poborowych, gdzie my możemy dużo. Tutaj widzę, że spore ilości można. O, po 6 koła, to rozumiem. No nie, co to? Wybrzeże Kości Słoniowej mnie atakuje. Gdzie jest ta armia, co zrekrutowałem? Tutaj, 102 tysiące. Jakiś potężny desant tu im zrobimy. Ta armia z Madagaskaru, 34 też. Ta mapa to dzisiaj tak mi ucieka co chwilę, po prostu ja nie wiem. No i znowu, dlaczego tak się dzieje w tej grze? <laughs> Czemu nikt tego nie naprawi?
Dawaj ich na wasala bierzemy, bo gdzieś tam chyba jeszcze mają tereny. Ultimatum, anekcja, nara. No i znowu ta mapa gdzieś mi uciekła, no ja nie mogę. Tapujemy, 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 tapujemy. A mam ciągle wojnę z Argentyną, ty Argentyna weź się odwal. No poszła sobie. No i teraz właśnie postaramy się trochę ultimatum powysyłać. Zażądamy sobie jakiejś tam prowincji. I takie małe kraje pozjadam. Jak się da, to też duże. O, najlepiej jak oni w ogóle już nas nie lubią, to nawet nie trzeba relacji psuć. No na razie argument działa, 144 tysiące armii. Kraje znikają z mapy, Madagaskar rośnie. Malta? To niezła Malta. Kto nas tu jeszcze nie lubi, co? Kolejny kraj do zjedzenia. O, nie zgodzili się? Czy nie zgodzili się? Trzeba zapisać grę, wyjść do menu, wczytać grę jeszcze raz. Ty, dalej się nie zgadzają, ostro macie. To ja was wjeżdżam na ostro. Nie będziemy się tak tutaj bawić. Jakieś prawo do odmowy? Nie sądzę. Pyk, pyk, pyk. O kurde, tutaj się obronili na stolicy. Ale zaraz to zmienimy. Coś próbowali tutaj się rozlać. Nie pykło. Dobra. Nie chcieli po dobroci, to po złości. Zapomniałem asymilować te tereny, co nie? Więc tapujemy, tapujemy, tapujemy. No już wygląda to znacznie lepiej, już ta Afryka powoli się jednoczy. I Jordania postanowiła nas zaatakować, no. To niezły pomysł, ale raczej no nie wyjdzie kolegom, nie wyjdzie, nie sądzę. Myślę, że nie ma takiej fizycznie opcji, ale fajnie, przynajmniej teraz mamy tutaj takie ładne połączenie. Jak dobrze, że dużo krajów nas nie lubi, jakoś nie wiem dlaczego, ale jak nas nie lubią, to po prostu to wykorzystuję. Ultimatum, nara. Była sobie Libia, nie ma sobie Libii. Co to w ogóle jest? Włochy. Arabia Saudyjska taka w sumie mocna jest, to może bardziej na wasala? O, zgodzili się? Bardzo miło. Pieniądze? Po co mi to? Daj spokój. Trzeba tylko poczekać odpowiednią ilość tur. Anekcja i cyk. Witamy w Afryce. Pięknie. Co nam wypowiedział wojnę? Ghana. Gdzie ty jesteś? A tu coś jest. Nawet jakoś specjalnie wojska nie będę tu wystawiał, bo widzę, że dużo nie mają. Cyk, myk, pyk, nara, nie ma. Kto nas jeszcze tutaj nie lubi? No jakoś niektóre kraje dziwnie, dziwnie nas lubią, nie wiem dlaczego. <laughs> Jakby się bały czegoś. Algieria, nara. No, jacyś rebelianci w końcu. Gdzie to, co to? Ty, ale duże to rebelianci te. Ale szybko pójdzie. Cyk, cyk i cyk. O, jeszcze tutaj sobie poszli, dawaj ich. No, jakiś kraj jeszcze, co tu ma jedną prowincję. A tak, z 6 stron. Nara. Ty, Malta, weź sobie stąd idź, co? Na wyspę won. No i nara. Nawet coś tutaj zasymilowali. Pomyślałem, że sobie to Maroko podbijemy tak normalnie. Normalnie wjedziemy im tutaj w kraj, aczkolwiek to już jest kwestia po prostu no zajęcia, pokolorowania, że tak powiem. Bo te kraje już nie są w stanie nas pokonać. O, tu jakiś desant na plecy, to wyjdźcie tu. Po prostu boty nie tworzą już tak dużych armii po pewnym czasie. Albo po prostu gdzieś się, że tak powiem, wykrwawiają na jakichś wojnach, które ciągną się w nieskończoność. Czy możemy już wziąć wszystko? Rany, ile my krajów możemy uwolnić? Ta, tu bierzemy wszystko, tę całą Afrykę, a oni sobie siedzą tutaj w Hiszpanii. O, tapujemy, tapujemy, tapujemy. Zapomniałem o asymilacji w ogóle, żeby tutaj zaraz nie biegać za buntownikami. W ogóle słuchajcie tego. Ta gra się co chwilę baguje z tymi ultimatum. Trzeba wczytywać na nowo. Albo po prostu się nie zgadzają, też jest taka opcja. Chyba za mało armii mam. Muszę jeszcze porekrutować. 200 tysięcy.
Trzeba zrobić. Jak jest 200 tysięcy, na wszystko się zgadzają. O, na 200 tysięcy się zgodzili koledzy. Tej niedobrej nazwy. Dobra, w sumie, który kraj tutaj został taki mocniejszy? Z tego co widzę, to południowa Afryka. Ja mam teraz taki plan. Oni mają 70 prowincji? Tak dużo? To jest 70 prowincji? Na to wygląda. I teraz tak, mamy 200 tysięcy wojska, my sobie z nimi graniczymy, graniczymy. Okej, to wystawmy sobie jeszcze tutaj armię, bo ja mam plan sprytny. I teraz tak, wypowiadamy im wojnę. I teraz te 200 tysięcy, wszędzie tak wysyłam po 10 koła, co nie? Tutaj jeszcze na froncie sobie dorekrutuję, a już nie mam pieniędzy, no dobra, dobra. I zobaczmy, co tu się teraz stanie. Dobra, tu oczywiście gdzieś tam sobie wchodzą, okej. O, tu już wyjaśnieni, tutaj zaraz też będą wyjaśnieni, cyk. Tutaj jakaś piątka już weszła. To jest takie planowanie przestrzenne <laughs> czy coś. I teraz możemy tak znowu, że to ruszy się tu, to tu, te 14 koła tutaj, tutaj ta dycha pójdzie, tutaj to, te 5 i 8 też gdzieś mogą iść sobie i znowu czekamy sobie i oni sobie tu wchodzą. Jak gdzieś stracę armię, to zobaczymy, albo jakiś wylew mi zrobią, najgorzej. No i tak sobie można teraz zaplanować, że już teraz zjedzą już wszystko. Cyk, i możemy sobie pooglądać tylko animację końca Ameryki, Afryki Południowej. Cyk, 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 cyk i cyk i cyk i fajnie. 99%? Zaraz, 96%? Aha, bo gdzieś tu mieli wyspę. O, właśnie, tutaj. Tu mieli wyspę, zapomniałem. Quintu. A, jeszcze tu. Quintu. 98? Dobra, nieważne. I zjedliśmy, moi drodzy, najpotężniejszy zaraz po nas kraj tutaj w Afryce. Moi drodzy, ja myślę, że tutaj zakończymy, bo tutaj to jest kwestia aneksji. Albo dobra, zakończmy to porządnie. Czyli anektujmy te kraje. Żeby nie było. Anektujemy. Tutaj musimy z Włochami najpierw pogadać, żeby uwolnili Egipt, bo Egipt jest marionetką Włoch. Zgodziły się Włochy. I proszę bardzo, moi drodzy, mamy wielki, piękny Madagaskar. Jakieś plamki tu są, ale już to olać całkowicie. Możemy sobie zmienić nazwę na, nie wiem, na Zjednoczona Afryka. Proszę bardzo, pięknie, miło i sympatycznie. W ogóle ile punktów mamy ekonomicznie tutaj, populacyjnie. Rozwalamy system. Klasycznie. Zmieńmy sobie kolor, o, na biały, elegancko. Proszę bardzo, Imperium. O, Japonia zajęła Chiny. W ogóle co tu się podziało na świecie? Królestwo Polskie powstało, elegancko. Rosja tutaj trochę wjechała. Francja, no coś tu zjadła tych trochę Niemiec. O, Brazylia jest, znaczy Szwecja jest brazylijska, no okej, okej. Turcja i Peru tutaj, okej, okej. Tu się nic nie działo. No nie bardzo. Argentyna i Brazylia urosły. Ale piękna Zjednoczona Afryka. I moi drodzy, ja mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.